No i przez to Nikodem ma ogólnie y, jeden telefon. I tam mu się Sandra na Facebooka takie swoje zapasowe konto zalogowała. I on wchodzi na Messengera, wybiera sobie, wybiera sobie osobę, którą, do której chce wysłać wiadomość, nagrywa jakąś głosówkę i zawsze na koniec mówi Nara! Na przykład wysyła mi, no, na przykład wysyła mi głosówkę, co robił, yy, co zaraz będzie robił, ogólnie co się dzieje i na koniec jest zawsze Nara!
To ja kiedyś jak siedziałem... To ja kiedyś jak byłem dzieciakiem, to u mnie u babci komputer był, ja nie, nie miałem domu, kompu-, doma, w kurwa. Nie miałem komputera w domu. I sobie grałem zawsze będąc u babci, u, u wujka w pokoju komputer. I raz na gadu gadu,
Ten wujek taki ten? Ten, co kiedyś do ciebie przyjechał spać?
no.
O, dobry wujek.
I raz, i, i raz do wujka kolega napisał na gadu gadu.
Hm. No.
I, I z nim pisałem przez następne kurwa dwadzieścia minut i się z nim gdzieś na mieście umówiłem. No i niestety wujek się dowiedział, bo nie przyszedł na to spotkanie. Miałem przypał, że dlaczego piszę sobie z jego kolegami. A ja dzieckiem wtedy byłem i się cieszyłem, że mogę z kimś pogadać z internetu. Pamiętam tylko wtedy, że pisanie jednego zdania zajmowało mi czterdzieści sekund, bo tak siedziałem i na klawiaturę patrzyłem. A jak mój wujek pisał nie patrząc na klawiaturę, to go za totalnego bossa miałem. To był taki, wiesz, taki challenger, kurwa.
Ta, taki, ło kurwa, to tak się da. Ja ogólnie jak ktoś musi patrzeć na klawiaturę, żeby coś napisać, poza samym faktem spojrzenia na klawiaturę, żeby ułożyć palce, bo klawiatury się różnią, dla mnie jest co najmniej autystą, nie? Jeszcze jak to jest osoba starsza, która no, z racji tego, że no, inne czasy i też może nie zbiera w komputerach, to jeszcze chuj, takich osób nie. Ale osoby względnie młode, które na co dzień uży...
Przestań usprawiedliwiać staruchów.
którzy u- użytkują komputer i kurwa i, i tak piszą, tak?
Dziękuję.
No to kurwa tak o, nie? Bo to nie jest ciężkie, kurwa, no. Nie, to jest, to jest jak ktoś nie potrafi butów sznurować. A znam osoby dorosłe, które są... Nigdy byś nie powiedział, że jest, że jest przyjebany, a kurwa ma, chodzi w butach na rzepy.
Przestań o mnie mówić. Po prostu mama mnie nauczyła, jak byłem mały, to nie jest moja wina.